Witamy na podzielonogórskim lotnisku, zapraszamy na skoczne weekendy. Każdy może sobie wyskoczyć, czy to stary, czy to młody. Parę złotych, dobre chęci, szkolenie trwa króciutko, zaczynamy w piątek, troszeczkę do szkolenia w sobotę i po południu pierwsze skoki. Tylko chęci, nie trzeba badań, ubezpieczenie, wszystko załatwiamy na miejscu.
Żona skakała dwa lata temu na wieczór panieński, bardzo jej się to spodobało, no i teraz <laughs> zrobili mi taką niespodziankę na trzydzieste, trzydzieste urodziny. Także nie spodziewałem się w ogóle, no emocje duże, dowiedziałem się wczoraj, że dzisiaj skaczę, także od w sumie od piątej, szóstej rano nie śpię. Także no zobaczymy, co to będzie, no Pietra mam wielkiego, ogromnego, <laughs> tak naprawdę, no ale no zobaczymy. No emocje są, no mam nadzieję, że się, że się wszystko uda, że spadochron się otworzy. No oświadczenie musiałem podpisać, że, że zdaję sobie sprawę z tego, że, że coś może zawieść, coś może być nie tak. Ryzyko duże, ale myślę, że będzie dobrze, myślę, że będzie ciekawie, myślę, że będzie fajnie. Coraz bardziej profesjonalnie, nie?
Wyglądasz profesjonalnie.
No, emocje coraz większe.
Co, parę słów?
O, niesamowicie. Szok po prostu. Stres na maksa, ale po prostu, o nie, no rewelacja. Brak słów, tego się nie da opisać. Uff, super, super, naprawdę.
A tętno?
Proszę?
Tętno?
O, ho, ho, ho. Znacznie ponad normę. Już spada, ale tak, <laughs> o ja.